Dzień dobry, w dzisiejszym wideo koszty życia w Kanadzie, a dokładniej Vancouver, gdzie ja tutaj mieszkam. Jakiś czas temu nagrałam wideo na temat wynagrodzeń. To wideo cieszy się ogromną popularnością mnie na kanale Joanna on the West Coast, więc pomyślałam sobie, że koszty życia to kolejny element i generalnie warto wziąć je pod uwagę, myśląc, zastanawiając się nad emigracją do Kanady i wybierając Vancouver jako swoje miejsce docelowe. Na grupach spotykałam się z komentarzami typu pieniądze szczęścia nie dadzą. Myślę, że warto wziąć jednak pieniądze pod uwagę. Pieniądze są generalnie neutralne, czyli ani dobre, ani złe. I myślę, że nie ma nic gorszego jak martwić się właśnie o pieniądze. Raczej myślę, że może być to ogromne obciążenie, zwłaszcza na emigracji, kiedy tych pieniędzy brakuje. Zarówno koszty życia, jak i wynagrodzenia, uważam, że te dwa elementy warto przeanalizować przed tym, nim podejmiemy decyzję o emigracji i przeprowadzce na przykład do Vancouver. Warto zerknąć na wideo zarobki, jeżeli jeszcze nie miałaś, nie miałeś okazji oglądać tego wideo na moim kanale, jak również na podatki. W ten sposób możecie sobie przygotować czy to Excel, czy wziąć kartkę papieru i po prostu sprawdzić Waszą sytuację, realnie ocenić Waszą sytuację emigracyjną. Czy stać Was na Vancouver, czy Vancouver to będzie miejsce, w które na przykład podniesiecie sobie standard życia, a może obniżycie. Chcę przypomnieć, że Vancouver i Toronto są to najdroższe miasta w Kanadzie. Oczywiście inaczej wygląda sytuacja, jeżeli przeprowadzamy się z całą rodziną, czy jeżeli chcemy sobie zrobić taki gap year i po prostu skorzystać z tej możliwości podróżowania i pracowania, ale również w takim przypadku jest to bardzo istotne, ponieważ możemy mieć takie wyobrażenie, że będziemy na przykład chcieć skorzystać z International Experience Canada, z Work and Travel i będziemy mieć wyobrażenie, że chcemy popodróżować i popracować i będziemy mieć wyobrażenie, że popracujemy na pół etatu, a tą resztę czasu będziemy się cieszyć piękną Kolumbią Brytyjską. Trzeba sobie zdawać sprawę właśnie z tych kosztów życia w Vancouver, ponieważ może się okazać, że trzeba będzie mieć na przykład dwie prace, a nie pracę na pół etatu, żeby móc się tutaj utrzymać. Ja Was dzisiaj witam z balkonu, z mieszkania, gdzie mieszkam w downtown Vancouver. Ja tutaj mieszkam z moim partnerem w tym mieszkaniu. Więc jeśli chodzi o koszt, jest to studio. Jest to 40 metrów kwadratowych i koszt miesięczny wynajmu tego studio to 1650 dolarów. Jest to spory koszt. Naszym celem jest zminimalizowanie kosztów stałych, a maksymalizowanie oszczędności. Plusy, jakie są tego mieszkania, to na przykład siłownia w budynku oraz basen zewnętrzny i jacuzzi. Oczywiście w tych szalonych czasach nie korzystamy z nich. Siłownia jest już otwarta, natomiast ten dostęp do siłowni był przez wiele, wiele miesięcy niemożliwy, czy też bardzo ograniczony.
To, na czym nam zależało, to przede wszystkim walking distance, czyli taka spacerowa odległość, czy to do miejsca pracy, czy też do wielu atrakcji, które są w naszym otoczeniu za darmo. Przez długi okres czasu była praca zdalna i generalnie Vancouver ma wrócić do biur we wrześniu, więc można było na przykład pomyśleć, że moglibyśmy zmienić swoją lokalizację. I owszem, z perspektywy czasu mogliśmy wziąć to pod uwagę, natomiast ja myślałam i miałam nadzieję, że sytuacja wróci do normy, ustabilizuje się znacznie szybciej. Jeśli chodzi o inne koszty związane z mieszkaniem, to cena za prąd, jaki płacimy, jest to 30 dolarów miesięcznie. W lecie natomiast zimą ten koszt może być dwa razy taki, no ze względu na to, że na przykład ja pracuję nad swoimi projektami z domu, więc może to być koszt 60 dolarów miesięcznie. Jeśli chodzi o koszt internetu, to jest to 50 dolarów, natomiast nie będę tutaj podawała więcej szczegółów. Myślę, że są lepsze opcje obecnie na rynku. Ta umowa była podpisana już kilka lat temu i trochę po prostu z lenistwa jest jaka jest. Natomiast jeśli chodzi o koszt ubezpieczenia od mieszkania, jest to 25 dolarów miesięcznie. Jeśli chodzi o inne koszty, takie stałe, to ja w chwili obecnej płacę nieco ponad 20 dolarów za telefon, natomiast jest to jedna z najtańszych opcji. Mam troszeczkę internetu, jakieś 250 megabajtów i mogę wysyłać tylko SMS-y. Kolejnym dużym kosztem, który trzeba wziąć pod uwagę, który warto wziąć pod uwagę, przeprowadzając się do Vancouver, a będąc rodziną, posiadając małe dzieci, to koszt żłobka czy przedszkola. Jeśli chodzi o medianę kosztów, to Vancouver jest to 1200 dolarów, niecałe 1200 dolarów, taką informację znalazłam na stronie rządowej. Natomiast średni koszt pełnoetatowej opieki nad dzieckiem w Vancouver to 1400 dolarów. I raczej jest to zbieżne z tym, co słyszałam od moich znajomych. Kolejnym dużym kosztem jest jedzenie. Jeśli chodzi o jedzenie, to większość naszych posiłków przygotowywujemy w domu. Jeśli chodzi o koszt jedzenia na mieście, to można by wydać 30-40 dolarów na osobę dziennie. Natomiast gotując, ja myślę, że ten koszt, który normalnie wydalibyśmy na mieście za osobę, możemy zjeść oboje. Nie będę tutaj podawała wszystkich kosztów produktów i kosztów, jakie ponosimy. Uważam, że jest to dość indywidualna sprawa w zależności co jemy. Na przykład u nas nie ma produktów mrożonych, nie jemy jakichś gotowych pizz czy innych produktów gotowych mrożonych, czy frytek na przykład. Jesteśmy oboje aktywni, no teraz w szalonych czasach mniej, natomiast no mamy apetyt po tych aktywnościach. Dodatkowo Janek na przykład jest wysoki, ma 190 centymetrów, no i on na przykład je 2 obiady dziennie.
Oboje lubimy przekąski z Granville Island, więc co jakiś czas kupujemy takie droższe produkty, czy też ja bardzo lubię kuchnię włoską, natomiast produkty tutaj w Kanadzie są drogie po prostu. Chciałabym jeszcze dodać, że oboje zwracamy uwagę na to, co jemy, więc sprawdzamy niejednokrotnie skład. U nas staramy się wyeliminować cukier, znacznie go ograniczać, więc też sprawdzamy, ile tego cukru jest. Podobnie jest również na przykład z solą. Generalnie uważam, że te produkty często są droższe na przykład. Podobnie jest również z pszenicą, staramy się tej pszenicy eliminować raczej, jeżeli są to produkty mączne, to raczej staramy się, żeby była to mąka pełnoziarnista, czy to też makaron pełnoziarnisty. Generalnie koszty u nas jedzenia są sporym kosztem. Nagrałam też oddzielne wideo na Granville Island. Granville Island jest to atrakcja turystyczna, więc te ceny tam są wyższe. Natomiast zapraszam Was na wideo z Granville Island, zakupy spożywcze na Granville Island, ponieważ będziecie mogli mieć takie ogólne wyobrażenie, jak te ceny wyglądają. Tak jak wspomniałam, jest to atrakcja turystyczna i ceny na Granville Island są wyższe, natomiast przykład No Frills jest to taki odpowiednik naszej polskiej Biedronki i jeśli chodzi o takie tańsze sklepy, to na przykład wiele takich produktów na przykład do domu można kupić w Dollaramie, takich na przykład czy to chemicznych, czy jakichś dodatkowych rzeczy do domu, takich drobnostek. Warto od czasu do czasu robić również tam zakupy, żeby nie przepłacać na rzeczy, na które nam nie zależy. To, co zaobserwowałam, to również dla wielu osób sporym wydatkiem może być kawa, czy to w Vancouver, czy generalnie w Kanadzie. Średnia liczba kaw wypijanych przez osoby pijące kawę to 2,7 filiżanek, więc rocznie ten koszt może być $1000, $2000, nawet $3000 na osobę. My ten koszt mamy wyeliminowany, praktycznie wyeliminowany. Kawę na co dzień przygotowujemy w domu. Jest to kawa za $5, włoska Lavazza. Jeśli chodzi o kawę, ja próbowałam różne kawy, droższe kawy, natomiast uważam, że nie ma to jak włoska Lavazza za $5. Tą kawę robimy we włoskiej kawiarce, także koszt jakiegoś wysokociśnieniowego ekspresu u nas też został wyeliminowany. Czytając komentarze na grupach, jak również przygotowując się do tego wideo, jeśli chcecie podać i mieć jakiekolwiek takie wyobrażenie, to spotkałam się z kwotą $400 miesięcznie za jedzenie na jedną osobę. Ja tutaj, tak jak wspomniałam, nie chcę dzielić się kwotami, ponieważ uważam, że jest to trochę indywidualna sprawa. Nie wszyscy mogą mieć takie nawyki żywieniowe, jak my mamy i zwracać uwagę na niektóre właśnie składniki, na które dla nas są ważne i na przykład na które my wydajemy więcej. Myślę, że $400 jest to kwota, za którą można przeżyć Vancouver.
Czyli w naszym przypadku koszt transportu nie jest kosztem stałym, natomiast korzystamy z samochodu, wynajmujemy Evo, jest to car sharing. W sytuacji, kiedy na przykład chcemy skorzystać z jakichś rozrywek, czy to na przykład dojechać w weekend w góry, więc u nas jest to koszt raczej taki dodatkowy i też łączony z rozrywką, z aktywnością, na jaką się decydujemy. Oprócz tego, że nie korzystamy z transportu, czy to publicznego, czy nie mamy samochodu, to wyeliminowaliśmy tym samym koszt wysokich ubezpieczeń, jakie są tutaj w Kanadzie. W Vancouver średni koszt ubezpieczenia samochodu to 1800 dolarów. Natomiast nie płacimy parkingu podziemnego. Teraz ceny troszeczkę się obniżyły i widziałam ogłoszenia za 100 dolarów za miesiąc, jak również parkingów czy gazu, paliwa. Natomiast koszt, jaki ponosimy korzystając z Evo, z car sharingu, jest to około 105 dolarów za dzień. Natomiast jeśli chodzi tak czasowy wynajem tego samochodu, jest to około 35 centów za minutę. Nagrałam również inne wideo, na czym można zaoszczędzić w najdroższym mieście w Kanadzie, także zapraszam Was na to wideo, link znajdziecie tutaj. W tym wideo nie chciałabym również poruszać kosztów kosmetyków oraz ubrań, ponieważ wydaje mi się, że jest to bardzo indywidualna sprawa. Można ubrać się w second closet, czyli na przykład w ubraniach używanych za naprawdę niewielkie pieniądze, a ktoś może na przykład ubierać się u Prady, więc ja uważam, że to jest za bardzo indywidualna kwestia, aby tutaj poruszać. Jeśli chodzi o rozrywkę i rekreację, to Vancouver jest tak pięknie położony i generalnie Kolumbia Brytyjska, więc można wiele rzeczy robić za darmo. Jeśli chodzi o naszą lokalizację tutaj w downtown Vancouver, to mamy kilka minut na Sunset Beach, troszeczkę dalej na English Bay, mamy Seawall, także czy na spacer, czy na rowery można robić mnóstwo rzeczy, nie wydając naprawdę pieniędzy. Więc ta kwota, którą płacimy za mieszkanie, jakoś równoważy się z tymi niskimi kosztami. Jeśli chodzi na przykład o rozrywkę, tak sobie to bilansujemy. Lato Vancouver jest najlepszą porą. Ja uważam, że nie trzeba wyjeżdżać na wakacje. Wakacje można mieć po prostu będąc tutaj w Vancouver i ciesząc się z tych lokalnych atrakcji. Natomiast urlop i wakacje można sobie zostawić na tą porę deszczową, kiedy jest zima i wtedy na przykład cieszyć się z podróżowania. W Vancouver i okolicy jest wiele sposobów, aby miło spędzić czas niskobudżetowo. I tutaj wszystko zależy od naszych preferencji, czy na przykład chcemy iść do baru i wydać za jedno piwo 10 dolarów, czy za drinka 15, a może skorzystamy z happy hours i zapłacimy połowę z tego, a może na przykład wybierzemy jeszcze inną opcję i na przykład kupimy sobie piwo i wypijemy w parku, czy też na plaży. Jeśli chodzi o picie właśnie w miejscach publicznych alkoholu, to Tutaj raczej mandatu się nie dostaje. Policja może poprosić o wylanie alkoholu, zawartości. Natomiast to dla osób, które piją alkohol. Podobnie jest również, jeśli chodzi o jedzenie w knajpach, możemy wydać 20, 30 czy 40 dolarów, a równie dobrze możemy sobie zrobić piknik i cieszyć się tym jedzeniem, na przykład na plaży. Kolejną niskobudżetową atrakcją są zarówno parki, jak i góry, gdzie możemy wybrać się czy to na hike, czy to na spacer, czy na rower. Czasami koszt może być na przykład dojazdu. Wiele miejsc my na przykład dojeżdżamy rowerem i dla nas jest to wycieczka rowerowa. Gorąco polecam Wam przejażdżkę do Lighthouse Park, do Dipco, do Mount Seymour, czy też Pacific Regional Park, a także Stanley Park. I zapraszam Was już dzisiaj na spacer po Stanley Park, tutaj znajdziecie linka. Kolejną bezpłatną atrakcją Vancouver są plaże. Ja zapraszam Was do plaży w Kitsilano, jest to jedna z najbardziej popularnych plaż tutaj w Vancouver, czy też English Bay, Sunset Beach, Third Beach albo Spanish Banks. Niedrogą atrakcją Vancouver są również baseny. Tutaj w Kitsilano, w dzielnicy Kitsilano jest najdłuższy otwarty basen w całej Ameryce Północnej, jak również bardzo fajny basen na drugiej plaży, czyli Second Beach. Dużą płatną atrakcją jest na przykład Capilano Suspension Bridge, koszt jest 55 dolarów. Ja natomiast wybrałam się na bezpłatny Lynn Canyon Suspension Bridge. Dajcie znać, jeśli ktoś z Was był na obu tych mostach, czy Capilano Bridge jest warty swojej ceny. Kolejna atrakcja to hike na Grouse z pięknym widokiem oraz kolejką za 20 dolarów na dół. Podobnie jeśli chodzi o gondolę Sea to Sky w Squamish, warto się wybrać na hike i zjechać tą gondolą i koszt wtedy jest 15 dolarów. Natomiast droższe atrakcje to na przykład motorówki, łódki, czy też wycieczki, które się wykupuje, jak również na przykład spa. Ja myślę, że od czasu do czasu warto sobie zrobić taką przyjemność, ponieważ są to takie doświadczenia, za które wiele płacimy, natomiast na długo, na długo mamy je w swojej pamięci i są to miłe, miłe doświadczenia i miłe wspomnienia. Podałam Wam kilka tylko atrakcji, jakie są w zasięgu ręki, tutaj takich atrakcji Vancouver, za które nie musimy płacić. Więc ja myślę, że warto wykorzystać te możliwości, które daje lokalizacja, cieszyć się tym czasem tutaj. W tym wideo podzieliłam się z Wami naszymi kosztami, jakie ponosimy, jak również powiedziałam Wam o kilku większych kosztach, które na przykład trzeba wziąć pod uwagę, przeprowadzając się z rodziną. Mam nadzieję, że te informacje były dla Was wartościowe. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Dziękuję Wam za wszystkie łapki w górę, dziękuję Wam za udostępnianie moich postów na Facebooku. Życzę Wam pięknego tygodnia. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Joanna on the West Coast, to fajnie, jeśli teraz włączycie tą subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym tygodniu. Cześć!
Tą kawę przygotowywujemy we włoskiej kawiarce, także ten koszt też jest zminimalizowany, nie mamy jakiegoś wysokociśnieniowego. Natomiast jeśli chodzi o informację, jaką mam od moich znajomych, którzy mają dzieci, to w Vancouver raczej jest to kwota 1400, to jest to, co ja. Jeśli chodzi o koszty, czy to kosmetyków, czy ubrania, uważam, że jest to indywidualna kwestia, więc nie będę ich poruszać w tym wideo. Można tanio, niskobudżetowo ubrać się na przykład w Second Class. Można. Podałam Wam kilka atrakcji, bezpłatnych atrakcji, z których warto skorzystać, mieszkając w tak pięknie położonym mieście, korzystać z tych lokalnych atrakcji.